Sponsorem serii Nissan Skyline z filmu Za szybcy, za wściekli od De Agostini jest Mariusz G. Dzięki wielkie za wsparcie. Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead. Witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie Nissana Skyline G T R z filmu Za szybcy, za wściekli z kolekcji De Agostini. O, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera sześćdziesiąty drugi numer kolekcji, a potem złożymy sobie klatkę bezpieczeństwa część druga oraz matę bagażnika. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. Dziękuję wszystkim wspierającym, którzy mogli obejrzeć ten film wcześniej. A teraz zaczynamy.
Numer sześćdziesiąty drugi zawiera mata bagażnika. Chociaż bardziej bym to nazwał półką bagażnika. Plastikowa. Tylny pałąk klatki bezpieczeństwa. Dwie sztuki plastikowe. Mocowanie tylnej klatki bezpieczeństwa. Plastikowe. Taśma klejąca. Trochę mnie to rozbawiło, że dali tu aż całą rolkę, co jest bawiące, a jednocześnie niepokojące, bo jeśli dali całą rolkę taśmy, to ja już sobie wyobrażam, ile tutaj będzie klejenia tych kabli. <laughs> To będzie problematyczne. I dwa zestawy śrubek.
Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie.
W pierwszej kolejności bierzemy sobie mocowanie tylnej klatki bezpieczeństwa oraz dwa elementy klatki bezpieczeństwa. I teraz chcemy te dwa elementy klatki przymocować. I jak widzimy, tu mamy otworek razem z takim wyszczerbieniem. Tutaj mamy sworzeń razem z ząbkiem, więc umieszczamy właśnie w ten sposób. Bierzemy sobie śrubkę K P, przykręcamy. To było niebezpieczne. Au! Co jest? Okej, to jest za mały po prostu śrubok, za duży. Trzeba tym mniejszym dociągnąć, ale se wbiłem, na szczęście nie do krwi, ale bolało. I teraz druga część klatki bezpieczeństwa. Ok. Są elementy na swoich miejscach. W miarę mocno przykręcone na tyle, ile pozwalają śrubki. No i tyle. Na razie olewamy ten moment. I teraz z rozdzielacza świateł wyciągamy sobie kabelki z numerkiem jedenaście oraz dwanaście. I bierzemy sobie tą dechę. Tutaj mówią, że to jest podłoga bagażnika, mata bagażnika, ale ja bym to nazwał górną półką, bo to idzie na podszybie tak naprawdę. I montujemy, uwaga, ledy. Już pierwsze ledy. I teraz tak, jedenastki Przekładamy, tak jak mamy ten, przekładamy przez te otwory. No tak. Co jeszcze? A się zaplątałem. Aha. No i przekładamy, tak przeciągamy, żeby tutaj nam zostały, zostało światełko. O. Tak, żeby było w miarę płaskie. I teraz bierzemy dwunastkę. Dwunastkę też przekładamy sobie. Nie wiem, czy to ma duże znaczenie, ale starajcie się po zewnętrznej dać czerwony kabel. I tu ta sama historia. Staramy się to tak ułożyć, żeby było w miarę na płasko. O, i już będziemy używać taśmy klejącej, widzę, ponieważ na odwrocie krzyżujemy te kabelki i będziemy je ze sobą sklejać. Mhm. No to powiem wam, że ta taśma jest mało praktyczna. <laughs> Albo ja nie umiem używać. No dobra, mam taki postrzępiony kawałek. Mhm. I drugi kawałek, to samo z nim zrobimy. Mhm. Ten czerwony niech mi się tutaj nie wplątuje. Jest. Wygląda, jakby miało trzymać. Generalnie. Więc chyba spoko. Mhm. I teraz tak złożoną e, półkę pod szybie mm, montujemy na naszym nadwoziu. <laughs> Więc bierzemy nadwozie. O, jesteśmy tutaj. I tą dechę tutaj w ten sposób kładziemy. Trochę tak jakby... A, okej, tutaj też tak jest, że nie jest do końca dopasowana. I bierzemy sobie dwie śrubki C P i przykręcamy od spodu, więc trzeba będzie jeszcze odwrócić model, albo chociaż na boczek.
Dobra, nie rusza się, nie ma potrzeby mocniej przyciskać. I to by było na tyle.
Tak właśnie się prezentuje nadwozie naszego Nissana z zamontowaną matą bagażnika. Kolejny raz mamy problem z nazewnictwem, no bo zdecydowanie to nie jest mata bagażnika, bardziej to jest taka mata podszybia, te, takie podszybie tylne, które oczywiście już mamy przyozdobione L E D ami. Więc już pierwsze elementy tych, tego niebieskiego podświetlenia jest zamontowane. Poza tym mamy właśnie tą część klatki bezpieczeństwa. Szczerze mówiąc, nawet nie zwróciłem uwagi, że w tym miejscu klatka bezpieczeństwa jest zamontowana w oryginale. Już w zasadzie można sobie przyłożyć tą klatkę i zobaczyć, jak ona będzie zamontowana. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. A jeśli chcecie mieć większy wpływ na rozwój tego kanału, możecie zostać wspierającymi, klikając w odpowiedni przycisk pod tym filmem. Wspierając kanał pomagacie mi robić dla Was więcej filmów oraz między innymi macie wcześniejszy dostęp do filmów, które wrzucam na kanał. O, w następnym odcinku złożymy sobie tylną szybę. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał. A ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!